Cześć, witamy Was w ostatnim przedfalkonowym wydaniu Falkon kontratakuje. Dzisiaj będziemy Wam opowiadać o tym, co fajnego będzie na Falkonie, co warto zobaczyć, dlaczego warto przyjechać i dlaczego na scenie prawdopodobnie podczas Cafe Varieté nikt nie zginie.
Hmm. Jeżeli do tej pory zastanawialiście się, czy warto przyjechać na Falkon, to ten odcinek pomoże Wam właśnie w tym, aby podjąć decyzję. Zapraszamy. Jedną z największych atrakcji na tegorocznym Falkonie będzie spotkanie z zagranicznymi gośćmi, takimi jak...
Na przykład Mark Rein-Hagen. Mówiliśmy o nim troszkę, możecie go kojarzyć z takich dzieł jak Wampir Maskarada i w ogóle z całego tego świata. Będzie on prowadził spotkania autorskie oraz będzie miał prelekcję o swojej najnowszej grze, którą jeszcze chyba pisze, I Am Zombie.
Tak, oprócz niego na Falkon przyjedzie również Dawid Weber i będziecie mogli się przyjechać na Falkon właśnie z jego książkami, aby wam podpisał Honor Harrington, te wszystkie jego dzieła, których było.
Honor Harrington dwa, Honor Harrington trzy, aż tak do sto czterdzieści osiem.
Tak, bo on na pewno będzie siedział cały dzień i będzie je wszystkie podpisywał każdemu po kolei.
Będzie do kupienia deska Harringtonów, takie specjalne wydanie seryjne. Ostatnim gościem, którego chcielibyśmy Wam zareklamować, jest Michael Swanwick, bardzo utytułowany amerykański pisarz, który Hugo i Nebulę generalnie kolekcjonuje w zasadzie tylko po to, żeby je, tak, żeby je potem sprzedać na złom i żyć po prostu z tych pieniędzy do końca życia, gdyż tak dużo tego dostał.
W swoim garażu, bo ma ich tak dużo.
W Polsce zostały wydane jego książki, na przykład Smoki Babel.
I córka Żelaznego Smoka.
Generalnie bardzo warto przyjść po autograf, porozmawiać z nimi na spotkaniach autorskich,
No i przede wszystkim właśnie też zobaczyć go i wysłuchać tego, co ma do powiedzenia.
bo to są ludzie, którzy wiedzą, wiedzą o czym piszą. Tradycyjnie jedną z największych atrakcji Falkonu jest scena oraz występy na niej. W tym roku zapraszamy Was między innymi na występ grupy On i On. Jest to grupa, która zajmuje się kabaretowym śpiewaniem oraz kabaretowymi skeczami i oni właśnie będą dla Was taki program przedstawiać.
<laughs> Czyli jaja z gitarą, innymi słowy.
<laughs> No, można powiedzieć, że jaja z gitarą.
Oprócz tego również będzie można zobaczyć na scenie prezentację gry Dragon Age Inkwizycja, która na pewno okaże się bardzo dobrą grą, więc warto o niej już zobaczyć przede wszystkim, o czym będzie i co twórcy wymyślili tym razem dla nas.
Fundacja Sztukmistrze przedstawi swój bardzo dobrze odbierany program Cafe Varieté. Jest to najlepsze, co cyrk ma do zaoferowania w obecnych czasach bez męczenia zwierząt, czyli akrobacje, które grożą przeważnie śmiercią, ale praktycznie nikt na tych sztukach nigdy nie umiera.
Tak, bo ludzie tylko czekają na to, jak widzą akrobację, żeby ktoś akurat spadł i złamał sobie kark, nie? Tak, bo to, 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 to chodzi.
Jak NASCAR, jeździ się w kółko, aż ktoś się wywróci. Oprócz tego będzie pokaz filmu Bal Utracony, prawdopodobnie, jak mówią sami twórcy, pierwszego polskiego filmu steampunkowego.
Tak, tak, prawdopodobnie to dobre słowo, trzeba je wziąć w nawias i tutaj podrzucić, ale będzie to okazja, żeby właśnie zapoznać się z tym filmem i zobaczyć przede wszystkim, jak wygląda tworzenie tego typu filmów w Polsce.
Oprócz tego dużym punktem programu będzie cosplay, czyli konkurs odlotowych strojów.
Czyli każdy może przyjść, zobaczyć coś dla siebie, bo akurat my nie wiemy, jakiego w, ty- w tym roku będą stroje, ale ja na przykład spodziewam się prawdopodobnie jakiejś Elzy, bo to jest teraz na topie, przynajmniej tak było w Halloween w Stanach Zjednoczonych, natomiast my możemy spodziewać się wszystkiego, więc warto przyjść, zobaczyć i znaleźć coś dla siebie.
Na pewno spodziewamy się wysokiego poziomu, jak to na dobrych konkursach w Polsce.
Dokładnie, więc warto zobaczyć. Scena, odwiedźcie.
Po raz drugi na Falkonie będzie wystawiana Falkon Arena. Główną atrakcją Falkon Areny jest to, że można przyjść, zrobić broń improwizowaną,
Albo przyjść już z przygotowaną bronią improwizowaną.
bezpieczną, um, która będzie nam służyła do tego, żeby okładać innych y, ludzi przebranych bądź nieprzebranych za coś.
Mhm. Uczestników, nie ludzi wszystkich, którzy będą wchodzić, tylko innych uczestników, którzy chcą okładać i być okładanymi.
Mechanika walki jest mniej więcej taka, że dostajemy bonusy za fajny strój, dostajemy bonusy za fajne odgrywanie tego, że nas boli albo że jesteśmy strasznie groźnym barbarianem i tu jest taka szrama z krwi, czy cokolwiek tam sobie człowiek namaluje.
No po prostu odgrywanie postaci, może tak.
Tak, będą półfinały, finały. Generalnie w zeszłym roku zapewniło to mnóstwo emocji u- uczestnikom oraz oglądającym.
Bardzo fajna rzecz. A oprócz tego odbędą się również pokazy sarmackie, czyli przyjdźcie waści i obaczcie, co będą mieli do pokazania wam ci piękni jegomoście i panny, a potem warsztaty.
Warsztaty francuskiej sztuki uciekania, czyli parkouru.
Hmm.
Będzie można popatrzeć i prawdopodobnie coś sobie złamać.
No i pouciekać też przy okazji.
A skoro przy warsztatach jesteśmy, to będą też warsztaty szermierki, które, jak teraz o tym myślę, powinny być przed Falkon Areną. Będą prowadzone przez człowieka bardzo doświadczonego, bo siedemnaście lat już prowadzi zajęcia z szermierki.
O. A od trzydziestu lat już sam uprawia szermierkę, jeśli można tak powiedzieć.
Tak, i jest też autorem powieści Nauczyciel Sztuki.
Dokładnie. Oprócz tego, mm, proszę.
Oprócz tego będą warsztaty Makeup Magic, czyli trochę bardziej specjalnej odmie- odmiany makijażu.
Oraz warsztaty origami, oraz jeszcze inne warsztaty języka i kaligrafii japońskiej.
Jeżeli będziecie chcieli gdzieś porzucić swoje dzieci na pewien czas, to będzie dla nich na przykład warsztat komiksu i cała masa zajęć w bloku dziecięcym.
Tak, dokładnie. Więc jest co robić z pociechami i ze samym sobą.
Jak się okłada mieczami.
Jeżeli lubicie rywalizację, ale nie taką, kiedy ludzie okładają się przygotowaną wcześniej bronią po głowach, to możecie obejrzeć rywalizację sportową, a dokładnie e-sportową na turniejach na tegorocznym Falkonie. Odbędą się turnieje różnego rodzaju gier, takie jak na przykład
Jak na przykład największy turniej Lola w Lublinie,
albo na przykład turniej Doty dwójki,
StarCrafta, także dwójki,
Counter-Strike'a.
i Hearthstone'a. Oprócz tego będzie oczywiście konsolówka, w której też będzie można obić mordy w Tekkenie i tego typu innych wynalazkach. Jeżeli natomiast wolicie nieco bardziej analogową rozrywkę, to będą między innymi turnieje gier planszowych, także drużynowe mistrzostwa gier planszowych, w których drużyny wcześniej złożone będą mogły skopać y, Pokonać przeciwników z innych złożonych drużyn w bardzo znanych i lubianych grach.
Mhm. A przede wszystkim będziecie mogli grać w gry planszowe, które mogą przynieść Wam jeszcze jakiś profit w postaci nagród. Natomiast jeżeli byśmy przeszli dalej, odbędą się również konkursy dla graczy, dla graczy w er pe gie ów, czyli na przykład konkurs Nerd, w którym będziecie mogli stanąć w szranki z innymi graczami, aby przede wszystkim pokazać innym, jak to potraficie odgrywać swoją postać i przede wszystkim bawić się dobrze, bo o to w tym wszystkim chodzi.
Oprócz tego będzie prestiżowy konkurs LARP Najwyższych Lotów, L N L tak zwany. Motywem tegorocznego konkursu będzie Luke, I Am Your Father. Chodzi o to, żeby dokonać adaptacji na formę larpową innego dzieła wytworu kultury i przedstawić to sędziom oraz graczom w taki sposób, ażeby wygrać.
No, przedstawiać ją będą właśnie twórcy, którzy już są zgłoszeni i przygotowali te larpy, natomiast wy będziecie mogli mieć okazję zagrać jeszcze w te larpy. To jest bardzo dobra rzecz, bo naprawdę one są najwyższych lotów.
Były selekcjonowane, to nie jest tak, że wszystkie larpy się dostały, także zapraszamy na wszystkie te punkty programu.
Tak, bo warto.
Oprócz tego w programie mnóstwo atrakcji, których nie da rady spamiętać, więcej sobie wypisaliśmy.
W programie będziecie mogli znaleźć takie rzeczy jak pokazy, prelekcje, wykłady, panele dyskusyjne, konkursy, koncerty, projekcje filmów, wystawy fotografii i wiele, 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 wiele innych rzeczy.
A jak dobry konwent, to i dobra impreza. Klub Studencki Kazik codziennie zaprasza wszystkich spragnionych piwa po cztery pięćdziesiąt za okazaniem identyfikatora oraz dobrej zabawy przy muzyce, która tam leci.
Tak, zabawa, świetna zabawa dla nocnych marków.
Jak słyszeliście, Falkon warto odwiedzić z ponad sześciuset powodów.
Uhuhu, nawet jeszcze, jeszcze wiele, wiele, wiele innych powodów tutaj można znaleźć.
Jeszcze wiele. Tak, mamy nadzieję, że się tam z wami zobaczymy. Jeżeli nie, to po Falkonie opowiem wam, co działo się tam fajnego.
A Falkon, a Falkon jest już wkrótce, więc jeżeli się dalej zastanawiacie nad tym, czy przyjechać, to już się pakujcie, bo dobrym pomysłem jest stawienie się tam, aby zobaczyć to wszystko, o czym mówiliśmy wcześniej.
Gdyby to był Polkon, już stalibyście w kolejce.